Dzisiaj jest Eurowizja. Będę musiał wspierać mój naród jak prawdziwy patriota. Jak to nie ma Polski w finale? Eurowizja jest beznadziejna, nienawidzę Eurowizji, Eurowizja jest taka głupia. Polska ma być w finale.
Witamy na tegorocznej Eurowizji.
Jak widać, po raz kolejny przybyli do nas fani z całego świata.
Ale zanim zaczniemy występy, to tradycyjnie musimy przez godzinę gadać o rzeczach, które nikogo nie obchodzą.
Czy pamiętasz, jak szesnaście lat temu reprezentant Azerbejdżanu w drugiej minucie i szesnastej sekundzie zakrztusił się swoją własną śliną?
Nie znasz się. To była siedemnasta sekunda.
Two thousand years later.
A me mi viene la noia, la noia. Muoio senza morire, in questi giorni grande, non ci resta che...
A dwanaście punktów od Azerbejdżanu idzie do do Holandii.
Ale Holandia jest zdyskwalifikowana.
A dlaczego?
Ponieważ no jakoś tak wyszło. Przejdźmy dalej.
A najwięcej punktów od widzów zdobył ten pajac, co biegał bez majtek.